A raczej witajcie, z tej strony Yuriqee. To Beer Factory. Prolog. Postanowiłem w sumie zrobię taką może małą seryjkę z losowych symulatorów. Jak znajdzie się jakiś, który na przykład jeszcze nie wyszedł, czy już wyszedł, ale tak w formie sprawdzania jakiejś gry na jeden odcinek, jakiegoś symulatorka. Może być to ciekawy pomysł. Więc postanowiłem, że <clears throat> nagram takowy. Mam jeszcze drugi, więc to też sobie nagramy, ale zobaczymy tak w formie jednego odcinka z jakichś losowych właśnie symulatorów. A może jak się spodoba, to może i będzie nawet seria. A my zaczniemy nową grę. W trybie normalnym gra z doświadczeniem gry, tak jak zostało zaprojektowane. Francis jest obecny. W trybie spokojnym spotyka z Francis tylko raz. Który zostawię za sobą część ulepszenia wózka widłowego. Normalny chyba, nie wiem. Ma niby polski język ta gra, więc zobaczymy. <clears throat> W menu pauzy znajdziesz pomoc. Okej. I jakby co do odcinków, nie wiem, będą wychodzić sobie losowo, jak sobie znajdę jakiś fajny jakiś symulator czy coś, to będą wychodzić te odcinki, ale nie mówię, że może co tydzień, nie wiem. <clears throat> Ale dobra.
With the budget we had,
Zakup tej starej fabryki mieści się w naszym budżecie, zanim prace rozkręcą się na dobre, będziemy musieli ponownie podłączyć prąd, posprzątać fabrykę i przeprowadzić kilka remontów.
start working on the put the electricity back on, clean the factory, do some renovations. Previous owner left a machine in the part of the factory.
Poprzedni właściciel pozostawił maszynę w zlikwidowanej części fabryki, może się uda ją odrestaurować.
Maybe we can restore it. While waiting
W oczekiwaniu, aż posprzątasz fabrykę, zamierzam poszukać jakiejś dotacji.
I heard that the factory was
Jak zanim pójdę, słyszałem, że ktoś nielegalnie przyczaił się w fabryce, ale może to tylko plotka. Okej. Coś jeszcze? Chyba nie. O, nie wiem, jak gra będzie działać, dopiero co ją odpaliłem, ale czułość na pewno muszę zmniejszyć, bo mnie powali zaraz. <clears throat> Dajmy tak tu. Albo to jest na gamepad, to dobra, może być. Nie, za szybko. Nadal.
O, może być. Otwórz bramę. Okej. Własna fabryka piwa. Wózek widłowy, spoko. Ja nie powinienem zamknąć tej bramki przypadkiem? Zrób sobie kawę, pozwala na sprint. O, właśnie trzymam cały czas shifta, żeby sprintować, ale to właśnie go nie ma. Boże, jak tu burdel. Zrób kawę, dolar. Espresso, cappuccino, kawa americana, macchiato. <clears throat> Karmel. O, ja bym sobie zrobił tą <clears throat> karmelową. Okej. Mam nadzieję, że gra nie będzie za głośno. Zajrzę do skrzynki bezpieczników. O, i teraz mogę sprintować, no i elegancko. Tu mamy, otwórz skrzynkę. Okej. Znajdź bezpiecznik i chwyć go. No tu jest. O! Mogę nimi jebnąć? O!
Hey, I'm the real owner of this place. Get out of my house.
Francis. Przegoń włóczęgę, rzucając w niego przedmiotami. Jit! Won mi. <laughs> A kysz. Nie wiem zresztą, co ja wziąłem, ale what the fuck? Gdzie on zniknął? O, tam gdzieś się pojawił. Jak to lata? What the fuck? Dobra, idziesz ze mną. Będziesz moją bronią. Mogę to otworzyć? Nie mogę, no muszę jakoś inaczej. No mógłbyś współpracować. O, ja to mogę obrócić, dobra. To wiele wyjaśnia. Idziemy. O, chodź. Kurwa. Utknęło. O, sobie utknęło. No wypier... Workiem na śmieci cię pierdolne. Chodź tu. Kysz.
Okay, I got it.
Gratulacje, zostałeś nową częścią tuningową Propan. Propan, butan, orangutan. Najpierw widły. O kysz, kurw. Łami się. Zmontuj widły z wózk... Okej. Uuu. Okej, nie, jak na razie. Jak na razie jest fajnie. Mi się podoba. Wejdźmy drugie widły i je dodajmy tam. No, ale czy ty możesz? Dziękuję.
No, odblokowano wózek widłowy. Kieruj wózkiem. <gasps> Wyłącz silnik. <laughs> What the fuck? Przełącz kamerę. O, mogę z tej strony. Może aż mi się Euro Truck Simulator przypomniał. Może. Nie. Dobra, nie. Wyłączmy. Wyjdź z pojazdu. Otwórz drzwi. Właśnie, pytałem się wcześniej, czy mogę to otworzyć. <clears throat> Weź śmieci i wyrzuć je do kosza. Okej. To widziałem akurat, że... O. Nie zrzucę. Ej, da się tutaj pobić tego? Nie da się, ale sadgę. Dobra. Kup mop w sklepie z narzędziami. Okej, użyj mopa. Cena narzędzia, mop. Niezbędny do czystej powierzchni. Mop odblokowano. Okej, okej. Ciekawe jak na razie. Odblokowałem sobie mopa. Gdzie on jest? Tu jest mop. Myju, myju. Mogę to zmienić. Wyczyść podłogę w fabryce przy pomocy mopa. O, ale fajnie to wygląda. Fajnie się tak czyści. A muszę to przytrzymywać, dobra. Nie. Dostępne biurko narzędziowe. Jak to mogę dołożyć? Kup biurko narzędziowe. Super, ale moja... A nie, ja mam tu w pasku. O, dobra. Kup biurko narzędziowe. Idealny zestaw dla majsterkowicza. No dobra. Narzędzia odblokowano. Okej. Wyposaż skrzynkę narzędziową. <gasps> Użyj skrzynki z narzędziami, by przykręcić wszystkie śruby. A gdzie one są? A, nie będę miał. A nie, tu są. Zmontuj. Uuu. Strasznie mi się kojarzy to z tym House Flipperem, czy jakoś tak. Albo z tym. Jak ta gra się teraz nazywała? <clears throat> Że było się mechanikiem. I się auta ogarniało. W sumie zagrałbym. W sumie to też można. Mogę nawet to nagrać. Tak sobie losowo. No, przykręć tą śrubkę. To trochę to denerwujące jest. A nie, dobra. Znalazłem sposób, jak to dobrze przykręcać. No, halo. I pyk. I pyk. Okej. Coś jeszcze? Znajdź pierwszą podporę do regału. O, to jest to! <laughs> Czym tego? O, puść! Muszę jakoś z tym wyjść.
No, wyszło. A, to dobra. Znajdź drugą podporę do regału magazynowego. No dobra. Znajdź półkę do regału magazynowego. Dobra, tu jest. Okej. Znajdź półkę. Okej, drugą zresztą. A nie. Nie, znajdź półkę. To gdzie jest druga? No, tu sobie mogę posprzątać przy okazji. Trochę denerwujące jest to, że to tak dziwnie, bo to nie jest tak, że cały czas tu można mopować, tylko tak właśnie on co do przodu tak mopuje. Dobra, zaraz to posprzątamy, ale gdzie jest to druga półka regałowa? Chwyć butlę z gazem. Wolę nie. A, jestem ślepy czasem. To nawet nie czasem. Chwyć półkę. O! Podnieś reputację fabryki do drugiego poziomu. Okej, powiedzmy, że rozumiem. To faktycznie mogę... Ale to będzie... Pyk. Jo, 30 metrów. Podnieść reputację. Dobra, ale w jaki sposób? A, w sposób, że mogę sobie, jak sobie sprzątam i w ogóle. A jest, reputacja 9 na 15. I jak rzucę worek tego? Tak, to jest 10 na 15, okej. No czyli tu posprzątać trzeba. Ale ze mnie jak Michael Jordan. Iu. O, czapka. O! Halo!
I found some subsidies.
Dobra wiadomość, znalazłem kilka dotacji dla twojej fabryki. Spodziewaj się przelewu już wkrótce.
With this amount, you should be able to destroy the separation of the factory and renovate the in the back of the factory.
Ta kwota powinna umożliwić ci zburzenie ścianki działowej w fabryce i wyremontowanie maszyny na zapleczu.
If you need more money, there are some investors interested.
Jeśli potrzebujesz więcej pieniędzy, na pewno znajdzie się kilku zainteresowanych inwestorów.
Go to the computer to see about it, and also see the
Podejdź do komputera, aby dowiedzieć się więcej i przejrzeć warunki inwestycji. Ok. Kup nowe rozszerzenie do swojej fabryki. Okej, okej. Nie wiem, jak na razie gra mi się podoba. Z tego co widziałem, to chyba wychodzi w kwietniu? Więc może jak będzie na tyle fajna, to zrobię całą serię. O, ale pięknie. A stąd mogę?
Nie, nie udało się. Michael Jordan w fabryce piwa. Uuu, kasę. 30, 49 dolarów. No jest za posprzątanie śmieci? Kurde, to nieźle. No dobra, kup nowe rozszerzenie. Dobra, to idziemy kupić. Dostawa. Worek surowego ziarna słodu. Ziarna chmielu, drożdże przemysłowe. Inwestor. O, faktycznie są. Przekazane pieniądze 1000. Benefit share 5%. On invest 7,5%. Dobra, ale to nie. Ulepszenia, firma budowy. O, jest. Zgniatacz ziarna, ulepszone regały magazynowe, zbiorniki browarnicze. No ulepszę. Dostępna zgniatarka ziarna, no tak. Odblokuj zgniatarkę ziarna. No tutaj. O, jakie bydle. <clears throat> Nowa zakładka dostępna w menu pomocy, okej. No już 13 minut. Nie, jak na razie spoko gra wygląda i działa też w sumie dobrze. Uuu, nowa część. Widzę fabryki, ale oczywiście tu posprzątane. O, co to? Nową część tuningową. No, mój wózek widłowy będzie się świecił. Niczym w Need for Speedzie. Będę miał RBG... Co? RGB. What the fuck, co ja powiedziałem? RGB gamingowy wózek widłowy. O, mogę też tak to robić. Myślałem, że... Dobra, weźmy to tu. Teraz to wyniosę. No. O, czy ty może... Dobra. Zaakceptuj kontrakt za pomocą komputera. Aha, to po co tam tego? No, kawę muszę się napić. Idziemy po kawę. Pobiec nie mogę. Ale rzucę. Fu. Michael Jordan. No jednak nie. Po roku w Polsce. Akceptuj kontrakt. Tu były kontrakty. O właśnie. Oczyść 17 worków surowego ziarna słodu. Okej. Czyli teraz muszę zamówić. Było 17, nie? 17 worków. Cena za jednostkę. Ile? Zamów jedną paletę worka surowego.
Zamów jedną paletę. A, dobra, zamówienie. Otwórz tylne ciężarówki, dobra, ale my sobie zrobimy kawkę. Bo biegać nie mogę, aby się przydało. Identyfikator kontraktu 001, eksportowano kruszony słód, ok. Wypijmy kawusie, smacznej kawusi. Każdy wie, co kapusi. No co trąbisz, przecież jestem. Potrzebujesz wózka widłowego, no i leci. Przełącz mocowanie, odblokuj paletę na widłach, podnieś widły, przesuń widły w dół. Jakie powalone. Okej. Okay. Do góry, no ej, cofaj się. Do góry. Chodź tu, no o. Zablokuj. Ło, aż podskoczyłem wózkiem. Włącz swój zgniatacz, okej. Ale czekaj, ja sobie tam podjadę. Zabójcza prędkość normalnie tym wózkiem. Mogę to wziąć? Wyjdź zasób z palety, no mogę. Mokamby. Podłącz zgniatacz, okej. Chwyć worek zasobów z palety. No jest, rzuć worek na przenośnik. Ui! A przenośnik to tutaj. Tu. Okej, chyba jedzie, nie? Co to jest? Speed, clear funnel albo inverse engine, okej. Oczyścię torebkę zasobów, wskazówki, jak to zrobić, znajdź w zakładce zgniatarka. No, a mogę to przyspieszyć tak lekko? Mogę. Jedź szybciej. Zakładam, że tu mi coś musi spaść, nie? Proces oczekiwania. A, dobra, to jak tutaj sobie czekamy, to ja sobie fiu. No było tak blisko. <clears throat> I pyk, i pyk. Dobra, nie będę się na razie tym zajmował. Nie robimy tego idealnie, to nie jest pełna seria, że można się tym bawić. Proces oczekiwania. Oczyścić ziarno. W trakcie. Pusty. Wyeksportuj swoją pierwszą produkcję, aby to zrobić, załaduj pełną surowców paletę do bagażnika samochodu. Pick up. Okej. Pyk. O! Tutaj jest.
Zakładam, że potrzebuję palety. To teraz tak, w eksporcie załaduj pełną surowców paletę do bagażnika. Być pustą paletę. No niestety nie mogę, muszę... O. Tak o, zrobię. No nie wiem co. Muszę wziąć paletę. O, teraz mogę wziąć paletę. To mogę. I co mogę? Tak. No. I potrzebuję... O, nie jest. I potrzebuję teraz wziąć co? Pick-upa? Okej, na sam dół. Przesuń się. Pyk. <clears throat> O, ze mnie kierowca na wózek widłowy to nie będzie. Dawaj, wierzę w ciebie. Zmiesz... O, właśnie, idealnie. Pyk. Okej, teraz zablokuj. O, co się ze mną dzieje? Okej, mam... O, ale mógłbyś jechać w tą, którą chciałbym, żebyś jechał. O, jest! Zakaz swój pierwszy. Dobra, wyjdźmy, wyłączmy. Te auto mi ucieka. Dobra, jedź. Zakończ swój pierwszy kontrakt. Okej. Okay. Użyj komputera, dostawa, kontrakt jest. Nie wiem, to kontrakt. Aha, ja mam tak zrobić jeszcze z pozostałymi workami. Łocie. <gasps> Jest, mogę. Mogę go pokolorować nawet. Tylko taki trochę słabo widoczny ten kolor. A, dobra. Zróbmy bardzo męski wózek widłowy. Taki potężnie. O, silnik. Butan, propan. Odblokuj turbo. Turbon. Co? Turbo. Spoiler. Co? O. Mogę naprawdę mieć spoiler tutaj koła. Światło pusty, neon. No mówię RGB wózek. RGB wózek widłowy, lol. Dobra. I co, teraz będzie ten?
Jest. Piękny wózek widłowy. Nie no, to idzie na miniaturkę. A w sumie mogę zrobić... A nie, dobra. Zrobię screena po prostu. O, dobra. Chociaż, dobra, można jeszcze. Z 10 minut może. Po pół godziny po te odcinki jak standardowo. Telefon mi wibruje, czego chcecie. Nie teraz. Opa. Dobra, dostawa. Potrzebuję 16 takich worków jeszcze. 16, nie? Tak, chyba ta. 16. 600 z worków. Boże. To teraz ja już wezmę sobie od razu wózek widłowy. Czekamy. Oho, jedzie. To niech tutaj sobie przyjedzie. Ja sobie już podjadę. No i jakże zacnym. Mam turbo. A no tak, najpierw trzeba to otworzyć. Włącz silnik. Cofaj się. Trochę do góry? Nie, trochę niżej. I pyk. Nie to. Zablokuj. Aha, zamiast podnosić te palety, to wózek podnoszę. Czy ja właśnie... Proszę powiedz, że to nie jest to samo. Nie, to jest... Uj! What the fuck? Crushed Malta, to co to jest? Raf Malt. A, czyli... I to nie jest to samo. Kieruj. Na dół. Gorzej jak się... <laughs> Nie, ja muszę aż sprawdzić. Mogę tego? Nie, nie mogę. Dobra, wyjdźmy. Chociaż czekaj. Wyjdź zasób z palety. Ej, chodź tu, wróć tu. Rushed. A bo tutaj jest jakiś... Nie, tutaj jest rushed. Tutaj jest jakiś crushed. What the fuck? Dobra, trzymaj to. Aha, ale ja bym musiał to jeszcze odblokować. Odblokuj. Właśnie. Wyjdźmy. Wyjdź zasób z palety. Jeśli się okaże, że to ten...
I ile ja takich worków mogę sobie wrzucić? Mogę sobie wrzucić ile chcę? Czy muszę wszystko po jednym? W sumie to aż mnie ciekawi. Jakby się dało tylko po jednym, to tak średnio bym powiedział. I mogę tą paletę w sumie dać sobie bliżej, niż tak biegać w kółko. Rough malt. O. I w ogóle ten samochód... Nie no, nadal tu stoi. On prosi, w sensie ktoś tam prosił o co? Surowego ziarna, okej. Beer distribution. Okej. No bo ja tego nie mogę skończyć wcześniej, no właśnie. Punkty reputacji, 22 punkty, nice. Dobra, i teraz tak, w formie testu jest proces oczekiwania, ok. Oczyśćmy. A, dobra, bo on chciał właśnie. O. Crashed, crashed, aha. I w skrócie mam to oczy. Wystarczyło, żebym to sobie podniósł, nie? Muszę to zobaczyć. Odpal. Zostaw to. I teraz jak to wezmę i załaduję, to to będzie to samo. Do góry. Okej. Jak będzie to samo, to się zdenerwuję. Bo niepotrzebnie. Jedź pan. A, on nie może chyba pojechać przez wózek. Dokładnie. Dobra, nieważne, nic nie było. Użyj komputera, dostawa, kontrakt jest. Reputację. Zatrudnij nowego pracownika przy komputerze. Uuu, pracownicy. Derek Johnson. Okej, zatrudnij. 7,5 dolara na godzinę, koszt zatrudnienia 50. Okej, już zatrudniono. Eksportuj 50 torebek kruszonego słodu. 50 torebek. W sensie... Tutaj już mam 3, ale... Ty, a właśnie, a teraz jak mogę... Bo tutaj są palety. Mogę wziąć taką paletę? Nie. Nie mogę. Kolejna wypłata. Należny czas, zaległe pensje. Okej. Gdzie jest ten typ? Mogę go z tego jakby zobaczyć?
Chyba nie. Ojej, jest Derek Johnson, sprzątacz. A, czy on będzie sprzątał, okej. Nie no, ale... Zapisz grę. Gra fajna. Mi się podoba. No w sumie tak chcę do pogrania. Albo na streamy czy coś. To nawet by było spoko. Chłopcy, co tam stoi. Ej, gościu, do roboty. O, jest. Sprzątacz. Zamknij. Jak na razie to on stoi, nie sprząta. Dobra. No, ale... Gierka fajna. Dobra, ale na razie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego i cześć.